Cześć, witajcie w Niecieczy, no gdzie od nowego sezonu prowadzę właśnie Termalicę po, no moim zdaniem jednak awansie sportowym z Weymouth, gdzie grałem w szóstej lidze angielskiej, no może piątej, bo awansowaliśmy w ostatnim sezonie. No więc tak, dzisiaj czekają nas dwa bardzo ciekawe, wydaje mi się, mecze. Gramy no, z uznanymi markami. Pierwszy mecz to będzie właśnie tutaj Arka Gdynia, więc zespół, który też jak my gramy Fortuna pierwszej lidze. Ostatnio graliśmy z Wisłą Kraków, znaczy w tej mojej relacji ostatniej, bo meczu z G K S Tychy nie widzieliście, wygraliśmy trzy do zera. No mimo wszystko wynik nie był tak jednoznaczny, no nie odzwierciedlał do końca tego G K S Tychy, co działo się na boisku. G K S Tychy także miało swoje okazje, ale szczęśliwie tutaj wygrywamy. No i później Śląsk Wrocław to już jest ekstraklasa piłkarska. Oni są na trzecim miejscu, więc radzą sobie świetnie. Piękny stadion. No i być może no to będzie wszystko, co my w tym roku zagramy w Pucharze Polski, bo faworytami tutaj nie będziemy. Zanim przejdziemy do meczu, to jeszcze zobaczmy, bo kończyło się tutaj okienko transferowe, więc transferów już nie będzie. No i miało ono taki przebieg tutaj już w zasadzie transfery z naszego klubu to już widzieliście. Tu najbardziej osłabieni zostaliśmy brakiem obrońcy. No ale jeszcze do nas dołącza Pablo Roberto. Tak ten piłkarz wygląda. Nie chciano go gdzieś tam w Brazylii, a myślę, że nam się przyda. Mało tego, myślę tutaj, mając właśnie Paulo Roberto, a także naszego tutaj Belga, troszkę myślę o zmianie taktyki i graniu takim attacking midfielder center, tak, takim wysuniętym pomocnikiem. No zobaczymy, może nie tak w trakcie sezonu, bo na razie idzie nam całkiem spoko i zasila nas celem poszerzenia składu także z Legii Kacper Imiołek. To jest nie, poniekąd pokłosie wielkiego szturmu tutaj Górnika Zabrze na naszego lewego obrońcy, więc oni chcieli go strasznie kupić. Ja go nie chciałem sprzedać, ale już te kwoty oferowane przekraczały właśnie te dwieście pięćdziesiąt tysięcy, więc wolałem sobie ściągnąć jakby co zastępcę. No ale koniec końców Górnik nie zdążył się wyrobić przed ostatnim gwizdkiem. To jest właśnie zakończeniem okienka transferowego. Więc tu już co po niektórzy sobie pograli.
Okej, my zachowujemy jak na razie pierwsze miejsce, ale Puszcza Niepołomice jest, ma tyle samo punktów, więc jest tuż, tuż. No i Arka Gdynia, ciężki przeciwnik, choć na dziesiątym miejscu. No tak samo jak Wisła, oba te kluby rozczarowywują rzeczywiście. No i aż szkoda patrzeć, że dla mnie zespoły, które powinny grać w Ekstraklasie, trochę też w tej pierwszej lidze sobie słabo radzą. No dobrze, zobaczmy, jak tu właśnie stoimy. No tutaj jest jeszcze zawieszenie dla naszego Dubrowskija, więc niech ktoś go tutaj zastąpi. Bartoń wraca po kontuzji. No zobaczymy, może niech sobie tak zasiądzie. Jeżeli chodzi o kondycję, to jest ok. No ale pamiętajmy, że nie ma dużej przerwy między tym meczem ligowym tutaj z Arką, a za chwilę, za dni parę, tam trzy czy dwa, trzy, jedziemy do Wrocławia, czy też gramy u siebie ze Śląskiem. Mniejsza z tym, no czasu na odpoczynek dużo nie będzie. Teraz gramy na wyjeździe, więc hmm, no więc spróbujmy tutaj znowu coś ugrać. Zobaczymy, czy się uda, bo no w meczu z Wisłą też nam szans jakoś specjalnie nie dawali. Arka wpadła w jakąś spiralę remisu, więc może dlatego oni nie tak do końca przegrywają. Nasza, nasza, nasza forma jest całkiem dobra, ale no remis to wiadomo tylko jeden punkcik. No i zaczynamy, zaczynamy tutaj to spotkanie. Arka Gdynia oczywiście w żółtych kolorach, my w pomarańczowych naszych pierwszych strojach. No i oby udało się tutaj kontynuować ostatnio dobrą pasę. Więc teraz tu Stolarski na prawym skrzydle, ale to dośrodkowanie dosyć słabe, ale jeszcze jesteśmy przy piłce. Jest nasz Belg i teraz och, po prostu Młyński był w sytuacji sam na sam. No, nie odczytana ona jako stuprocentowa, ale rzeczywiście była dobra. Mucha teraz tutaj z Arki wrzuca w pole karne, atakują tutaj gospodarze. Schodzi na lewe skrzydło Marek. Och, i tutaj padł na boisko właśnie jeden z piłkarzy Arki Gdynia. Sędzia biegnie do waru. No i może to skończyć się dla nas bardzo nieprzyjemnie. Powiem wam, że dużo tych rzutów karnych tutaj w tej, tej pierwszej Fortuna Lidze Gra, dyktują sędziowie. No i ten niestety przeciwko nam jesteśmy tutaj bez szans, nasz bramkarz. No wcześniej były karne też przyznane dla naszej drużyny, więc nie ma co tutaj jakoś wydziwiać i narzekać, bo zmieńmy sobie tylko mentalność troszeczkę, bo tu już nie ma czego bronić, więc może ja trochę na nich pokrzyczę, ale po tej akcji zobaczymy, kto ją przeprowadzi. Na razie to piłkarze Arki przy piłce i znowu tutaj wysokość pola karnego i znowu rzut karny. No tak, no wykrakałem z tymi karnymi, że dużo ich przyznają i kolejny pewnie rzut karny. No coś nieprawdopodobnego, jak to wygląda. Będzie znowu, uch, ale pięknie nasz bramkarz obronił, więc dobra, zażądajmy teraz więcej, żeby nasi tutaj przycisnęli. W jednej połowie dwa karne podyktowane przeciwko nam. No trochę przesada, ale brawo, brawo dla Uzarka, który tą sytuację nam wybronił, co jeszcze daje nam jakąś nadzieję na odwrócenie losów tego spotkania. Jest nasz Bel, Gusens, tu do Młyńskiego, Młyński, Stolarski i główka, ale prosto w bramkarza niestety trafia nasz napastnik. Więc w sumie no tak zakończy się już chyba ta pierwsza połowa. Niestety muszę coś w szatni powiedzieć im takiego. No. Napastnik zdenerwowany i Gusen zdenerwowany. No, reszta wygląda jakoś w miarę, no najwyżej będziemy dokonywać zmian. Weźmy jeszcze na ofensywną taktykę, może to nie jest najlepsza decyzja, ale w sumie powiem wam, czy mam przegrać zero do jednego, czy zero do dwóch, to jest mi w sumie obojętne, a może jeśli uda byłoby się wyrównać, to byłoby tutaj chociaż jakiś jeden punkcik. No ale niewiele się tu dzieje na boisku, naprawdę niedużo. Są długie przestoje w tych akcjach, a jeżeli już, to to właśnie Arka Gdynia tutaj atakuje i stwarza sobie okazję. Może, może w takim razie jakieś zmiany. Michał Rosiak, o, wejdzie Paulo Roberto, może tak zagramy i któż tu jeszcze, może troszeczkę w tej obronie spróbujemy jakoś właśnie Wymienić zawodników. Nie ma tu oczywiście na ławce aż tak dobrych piłkarzy, ale może chociaż są bardziej wypoczęci. No dobra, na razie takie trzy zmiany i jeszcze na nich trochę pokrzyczę. Chociaż w sumie zadowolone buźki u większości. No już nie, nie zwiększę im tak, no ale niewiele się tu dzieje. Nie, po, nie podjęli w ogóle wyzwania. Może teraz Stolarski. I było blisko, ale nad, nad poprzeczką. No ja już nie mam czego bronić. Zróbmy bardzo ofensywnie. Zażądajmy więcej. No i najwyżej tu stracimy drugą bramkę, bo o, tyle. No jedna taktyka. Właśnie mówiłem wam, że zastanawiam. Gosens, Gosens, ależ tu przymierzył, ale niestety Krzepisz w bramce przeciwników wyciągnął się na długi i wyjął tą piłkę. No, jeszcze jakieś zmiany? No nie wiem, czy to cokolwiek może tutaj nam dać. Zobaczymy. Może na ostatnie minuty, może jakiegoś napastnika jeszcze wprowadzę i spróbujemy. Może jeszcze jedną akcję uda się przeprowadzić. Tylko dwie minuty, mecz przedłużony. No i niestety, niestety tracimy punkty w Gdyni. Arka tutaj dostała dwa karne od sędziego, jednego wykorzystała, no ale ta dzielna obrona naszego Uzarka nie zdała się tutaj na nic. No, no i przegrywamy. Bramkarz Arki Kacper Krzepisz, man of the match, a więc niby nasi stwarzali tutaj dobre okazje. Tutaj to X G jest oczywiście wynikową tych karnych. Zagraliście źle, nie podoba mi się to. No ale przed meczem z drugiej strony tutaj, no mówiłem, że i Arka, i Wisła, Arka teraz awansowała, powinny być tutaj walczyć o mistrzostwo, więc sam sobie może zgotowałem taki los. No dobrze, tak jak mówię, trzy dni tylko przerwy przed Pucharem Polski, gdzie zagramy ze Śląskiem Wrocław. Tutaj wyślemy asystenta, no i tyle. Tam są sygnalizacje, że ktoś z naszych piłkarzy, czyli nasz młody Rosiak, nie jest gotowy do gry. No może damy mu odpocząć, zobaczymy. Może ten Brazylijczyk pogra. Zaraz go tu sobie zmienię w taktyce, bo rzeczywiście niech on tu sobie zasiądzie. Paulo Roberto, a Rosiak i tak będzie z ławki, jak będzie potrzebny, będzie wchodził.
On nie jest długodystansowcem tylko, więc dajmy mu może takiego po prostu na razie środkowego pomocnika. No i zobaczymy. Tu już szczęśliwie, no mówię szczęśliwie, Manchester City a, a, e, interesuje się Rodrigo. Skończył się ten bardzo dla mnie intensywny czas transferowy. Mamy spokój do stycznia, więc skupimy się w zasadzie na meczach i na jeszcze udoskonalaniu tej taktyki, no bo Puszcza nas oczywiście wyprzedziła teraz. No, nie było w założeniach tutaj takich przedsezonowych walka o mistrzostwo. Tu zresztą, jeśli dobrze widzę podświetlenie tabeli, to dwie drużyny awansują bezpośrednio, a pozostałe następne cztery walczą pewnie w barażach. No i właśnie tak gdzieś w to miejsce aspirowaliśmy i to był taki ambitny cel, więc zobaczymy, jak ten sezon będzie się toczył. No i zobaczymy, czy zaraz nam po prostu nie odejdą wszystkie mecze pucharowe, no bo jeżeli z tym znacznie wyżej notowanym Śląskiem Wrocław odpadniemy od razu w pierwszej rundzie, no to ten sezon nam się zdecydowanie skróci i będziemy grali tylko w lidze. No ale to jeszcze zaraz się za dwa trzy dni o tym spotyk-, przekonamy. Tu znowu jest bardzo, jeszcze mniejsza przerwa przed meczem z Chojniczanką. No dziwnie jest ten kalendarz troszkę ułożony. Czasami są te przerwy tygodniowe, a czasami tylko dwa dni, więc może ten nasz dosyć w sumie szeroki skład, ale to też wynika od razu z tego szoku kontuzjow-, kontuzji, których dostaliśmy na początku. Kilku piłkarzy nam od razu wypadło na długie kontuzje, więc no tak to wyglądało. Dobrze, to sobie też wezmę do skrzynki streszczenie, żeby was tu nie nazu-, nie zanudzać zebraniami sztabu szkoleniowego. Tak samo jak w Weymouth, ja tu jestem blisko drużyny. Rozpoczęły się ligi tutaj te największe w Europie. No City oczywiście prowadzi, ale w Hiszpanii Real Sociedad. Paryżewo dopiero trzecie, jest Rennes, jest Brest, no to <laughs> we Włoszech Sassuolo, więc i Spezia, i Monza w Lidze Mistrzów, no ale to oczywiście dopiero pierwsze kolejki, więc wszystko się tu jeszcze przetasuje i pewnie wyrówna. No dobrze, kogoś tam tam skończyli obserwację, to nie jest piłkarz, którego byśmy tu chcieli, to także nie.
To, to jest piłkarz, także nie, nie, nie chcemy go. W zasadzie to wolałbym troszeczkę ten skład odchudzić. No ale póki co niech idzie dalej. Tego też nie chcemy. Ach, bo tutaj jest w ogóle raport z poszukiwań. Nie, no to ja sobie już to bez was przejrzę. Co nam tutaj skauci polecają do naszego klubu i czy będą jakieś transfery w zimę. Na tą chwilę rzeczywiście nie ma takiej opcji, żeby ktoś doszedł do klubu. Spore zainteresowanie ze strony kibiców. No i Śląsk Wrocław tutaj faworytem absolutnie. Tutaj mają jakiegoś Hiszpana, Eric Exposito, no wygląda solidnie, który ma być tutaj największym zagrożeniem dla naszego teamu. No, okaże się zaraz. Gramy u siebie w każdym bądź razie i później z Chojniczanką też gramy u siebie. No, jeżeli chodzi o te mecze wyjazdowe albo domowe, to tak nie widziałem takiej różnicy, kiedy byliśmy w Weymouth. Tam różnie to było. Znaczy nasze boisko w ostatnim sezonie właśnie w Weymouth było twierdzą, no, którą ciężko było zdobyć, ale na wyjeździe też zgarnialiśmy sporo. No tutaj jest troszkę ciężej z tymi wyjazdami rzeczywiście, ale cóż. Dobra. Tu coś się chyba wypowiadają ulubieńcy kibiców, to przejrzymy później. No i przejdźmy już do meczu. Ok, jakieś wieści z Leeds. No i tak jak widzicie, tutaj sporo piłkarzy wraca, ale część z nich może grać tylko no, połowę spotkania. No i tak, dzisiaj porażka z Arką Gdynia, a za chwilę zobaczymy, jak nam pójdzie ze Śląskiem Wrocław. Absolutnie ja tu też nie chcę grać jakoś ostrożnie. To nie jest mój styl, a zawsze widzę te porady. Ok, zaczniemy chyba w takim składzie jak tutaj. No, tutaj kilku jest troszeczkę niegotowych. Może chciałbym jeszcze, jak ten się czuje? Ten się czuje dobrze. Chciałbym tutaj z niego zrobić yy, pomocnik odbierający piłkę, albo o, tak, żeby tylko w obronie zagrał. Zobaczymy. Przechodzimy do meczu. No, w sumie zadowoleni ci moi piłkarze. No i Śląsk Wrocław, więc Nastrój agresywny tutaj co po, co po u niektórych. No może troszeczkę to i właśnie, żeby tutaj jakiś kartek nie było za szybko, bo jak nie kontuzje, to kartki. No i tak, zobaczymy jaki, jaka forma Śląska Wrocław. No oni tutaj akurat ostatnio trochę gorzej. Ja tak dobrze polskich ligowców nie znam, więc trudno mi powiedzieć. No i już faul z naszej strony. Ten agresywny nastrój nie przeszedł, ale bez kartki. Więc za chwilę pierwsza akcja Śląska Wrocław i Yeboah, ale myślę, że nie Tony Yeboah, kiedyś był taki piłkarz. Kamara, Simao, no to takie nazwiska uznane, ale mam nadzieję, że to nie są ci podstarzali niegdyś znani futboliści. A u nas Ture wrzuca w pole karne, Biedrzycki i główka Beneta. A propos Ture, to też wam nie mówiłem. On zażądał o dziwo tutaj umieszczenia na liście transferowej, więc może go stracimy. A powód tego był taki, że miałem mu sprowadzić kolegę z Wybrzeża Kości Słoniowej, a jak mu nie, nie sprowadziłem kolegi tutaj znajomego, no to, no to mu się już nie podoba. No to takie dziwne przypadki. No dobra, ale skupmy się na meczu, bo tu Śląsk w swoich ciemnozielonych strojach rozgrywa od tyłu i teraz ruszyli tutaj z akcją, jest ten Yeboah i chyba był troszkę ten strzał blokowany, bo nie wyglądał na mocny. Znowu Śląsk. Biedrzycki z tyłu, Stolarski, Młyński, dobrze tutaj do Ture. I tu jest gol, tylko czy nie było spalonego? Oto jest pytanie, czy cofał się tam Del Campo właśnie do tyłu? Gol uznany, ale jeszcze chętnie to zobaczę. Młyński tu daleko właśnie do Ture, tu na pewno jest spalony, ale tu takie delikatne cofnięcie Del Campo akurat w tempo. No i obejmujemy sensacyjne prowadzenie właśnie ze Śląskiem Wrocław. Znowu jesteśmy przy piłce, znowu Ture na skrzydle. Jest nasz nowy Brazylijczyk, no i wybili to Ślązacy. Tym razem rzut rożny, Grabowski, będzie wrzutka. Co tam się stało? Tam był chyba faul na naszym piłkarzu. No i tak jak mówię, nie wiem jak co ci polscy sędziowie tutaj myślą. Jest dwa zero dla nas, ale któryś mecz z rzędu jest rzut karny przyznawany. No może taka to... Dajcie znać w komentarzu, kto śledzi tam te polskie ligi, czy, czy to tak rzeczywiście u nas się odbywa. Ja jestem raczej Przyzwyczajony, że karne są, no powiedzmy sporadycznie, no ale może w Anglii rzeczywiście sędziowie tolerują więcej. Tymczasem no, Śląsk tutaj podrażniony tym prowadzeniem naszego, naszego zespołu zaatakował. Młyński pole karne, a gdyby oddał do środka, tam właśnie Del Campo wchodził w tempo, wydawałoby się, moglibyśmy podwyższyć. Jeszcze raz Młyński, strzał z daleka celny, ale w zasadzie bramkarz przeciwnika nie miał kłopotów. Teraz tracimy piłkę niepotrzebnie. Śląsk tutaj ze skrzydła atakuje. No i taki wyszedł strzał dosyć mocny mimo asysty obrońców, ale właśnie Uzarek dobrze wybronił. Znowu ten Yeboah. No to niemożliwe, żeby to był ten Yeboah, którego ja kojarzę. Ach, tutaj taki bilard trochę w polu karnym i strzał przeciwników na szczęście niecelny. Znowu ruszył Touré, Touré na lewym skrzydle, wycofał, jest Grabowski, właśnie jest nasz Belg, Gosens, Gosens, faulowany nie, jeszcze odebraliśmy tą piłkę, wybili Ślązacy, jest Paulo, jest Touré, okej, gramy tutaj, rozgrywamy tą piłkę i piłka odbita, jeszcze tu gdzieś się między obrońcami zawieruszyła, ale do przerwy, bo to już jest właśnie przerwa, no przy znacznej przewadze schodzimy z dwubramkowym prowadzeniem, więc bardzo mnie to cieszy, tak powiem piłkarzom, i jedziemy z drugą połową. No chciałbym awansować, no także na pewno, bo w pierwszej rundzie odpaść no ze Śląskiem nie byłoby wstydu oczywiście, ale tak grać samą tą ligę. I teraz piękny strzał Biedrzyckiego, no fantastyczna wrzutka, jakżeż tam się odnalazł właśnie tutaj Biedrzycki, to nasz obrońca, przelobował troszkę tak bramkarza, no jest trzy do zera, no to jest pogrom po prostu na tą chwilę z Śląska Wrocław. Nikt tu się tego raczej nie spodziewał. Znowu byliśmy obstawiani w roli, ach, teraz też ładnie zakręcił nasz piłkarz, troszeczkę piłka minęła tutaj słupek, ale no bardzo dobry mecz w tym naszym wychowaniu. I no i tak jak mówię, właśnie mecze u nas są takie pozytywne, a te na wyjeździe, no to tam szarpiemy i trzeba te punkciki ciułać. Tak też jest w lidze, więc tu bardziej zdecydowanie niż w Anglii widzę korzyści z przewagi z własnego boiska. No tylko ci sędziowie mnie też tutaj w Polsce dziwią. Zruszył znowu Touré, ale strzał z daleka, małe szanse na powodzenie. Za chwilę jakichś zmian dokonamy. Prowadzenie jest dosyć dobre, no ale gramy z ciągle bardzo groźnym i renomowanym Śląskiem.
Więc trzeba gdzieś to wypośrodkować tutaj te zmiany. No, lekki strzał teraz nie spowodował kłopotów, ale za chwilę będziemy mieli przecież też mecz właśnie. No, Rosiak miał odpocząć, więc damy mu odpocząć. On tam może grać też na prawej obronie. Niech wejdzie Bracik. No i może tutaj Młyńskiego zmienimy. Niech wejdzie Pyrdą. Będzie dobrze? No może być. Może być Pyrdą. On też wrócił po kontuzji, więc troszeczkę niech odzyska. Yy, dobra. Mamy ciągle te pięć zmian, więc Chris Bennett troszkę gorzej gra niż Biedrzycki, który strzelił bramkę de facto. Yy, no i jeszcze Gosensa można by wymienić na Ambroziewicza. Jedną zmianę sobie zostawimy. Jakby coś się stało, żeby nie grać w dziesiątkę, zawsze te kontuzje trzeba mieć na uwadze. Dużo ich nas spotyka. No dobra, więc gramy dalej, wcale nie odpuszczamy. Jest Grabowski, tutaj to jest Del Canto, to jest chyba hat-trick naszego Szwajcara. Sędzia uznaje tą brameczkę i no pięknie, no. Bałem się właśnie po tym meczu z Arką, że dzisiaj w relacji będą tutaj dwie porażki, <laughs> ale Śląsk zostaje rozgromiony. No już na kwadrans przed końcem jeszcze tej jednej zmiany można dokonać. Może właśnie Rubena Del Campo, żeby on odpoczął, wprowadzimy Bumbasiego, żeby się trochę ograł. Więc hat-trick. Teraz jeszcze Śląsk miał dobrą okazję, ale strzelił nad poprzeczką. No i o czym, o czym to świadczy? O czym to świadczy? Tak jak w Weymouth rozgromiliśmy Wrexham, pamiętacie, w półfinale Bite Base Trophy, czyli my jako no, czołowy zespół, brawo Toure, no wtedy jako czołowy zespół właśnie Vanarama National League South rozgromiliśmy Wrexham, czyli absolutnego lidera ligi wyższej. Tak teraz tutaj także będąc, no mimo porażki z Arką, ciągle jeszcze w czołówce tabeli, no gromimy tutaj czołowy zespół Ekstraklasy. No to jest po prostu, ale teraz będzie honorowa bramka, no wypadałoby przynajmniej Śląskowi tą honorową bramkę zdobyć, ale to nie zmienia obrazu gry. pięć do jednego gromimy Śląsk Wrocław. No i jak to tutaj myślę, że na nasze morale pozytywnie wpłynie. Jest jeszcze Toure na skrzydle, jeszcze wrzuca. No zaraz myślę, że sędzia będzie kończył ten mecz. Śląsk jeszcze tu chciał jedną akcję przeprowadzić, ale my już tą piłkę przejęliśmy tylko na chwilę.
Brekolo jeszcze się tu uwolnił na skrzydle, nasz bramkarz złapie. No i to jest pogrom w Pucharze Polski. No i tak, więc relacja kończy się bardzo pozytywnie. Przegraliśmy z Arką, ale gramy dalej w Pucharze Polski i tutaj bym powiedział, że zespół pokazał potencjał na, pe- na pewno. Więc te play-offy to takie minimum, to cicho do Was mówię. Piłkarze niech będą w świadomości, że, że, że to jest nasz cel, ale może uda się tutaj coś więcej jeszcze powalczyć. Pochwalimy napastnika i skrzydłowego. Cały zespół był doskonały, ale oni się tu szczególnie wyróżnili. No cóż, pięknie to wygląda. Mała Nieciecza gromi wielki Wrocław. No i to na tym tą relację skończymy. Widzimy się pewnie, zaraz zobaczymy w kalendarzu. No ja pewnie znowu ze dwa mecze tutaj sam rozegram, a tutaj będzie Lechia Gdańsk, będzie Radomiak, może gdzieś w tych okolicach zobaczymy się ponownie. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę. Odcinek pozytywny mimo pierwszej porażki. Do zobaczenia w następnym. Cześć.